Nimpo! Us! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ninja. A dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Trenuj z Ninją i dzisiaj troszkę bardziej teoretycznie, gdyż bowiem wielu z was prosiło mnie również na profilu facebookowym, jak i w komentarzach pod wieloma filmami o tym, abym pokazał, jak zrobić prawdziwą maskę ninja. I dzisiaj wam to zaprezentuję. Zapraszam was serdecznie do obejrzenia odcinka. Warto wiedzieć, iż maska ninja ma swoją nazwę i nazywa się Zukin Kuchiate, co oznacza całun mnicha oraz maskę. Warto tutaj też wspomnieć, iż ninja w trakcie swojej misji bardzo często podróżowali w przebraniu mnicha, aby nie zwracać na siebie niepotrzebnej uwagi. Okej, co potrzebujemy do zrobienia naszej maski? Potrzebujemy dokładnie czegoś takiego. To jest cała moja maska i zaraz wam zaprezentuję, jak ją zrobić. Okej, teraz co potrzebujemy do stworzenia naszej maski ninja? Otóż pierwszy z elementów, bardzo istotny, będzie to taki właśnie otóż pasek. Najlepiej, żeby było on oczywiście koloru czarnego, ciemnogranatowy lub też ewentualnie mocno ciemny szary. Taki właśnie pasek, gdyż bowiem jego będziemy przeplatać wokół naszego czoła, więc dobrze sobie sprawdzić, czy mamy tutaj odpowiednio dużo miejsca, aby dość mocno to związać, najlepiej na dwa supły. Kolejna sprawa to potrzebujemy materiał, który posłuży nam za stworzenie naszej maski. Dobrze, jeżeli będzie on nieco dłuższy i mniej więcej wielkością będzie tak odpowiadać, żebyśmy mogli go później z tyłu z powrotem bez problemu zawiązać. I trzeci element, który potrzebujemy, to jest taki duży fragment dość materiału, około osiemdziesiąt centymetrów na osiemdziesiąt, może być ciut więcej, ciut mniej, to w zależności do Was musicie sobie dopasować, taki kwadrat. I otóż ten kwadrat będziemy zakładać na górną część naszego, yy, na górną część naszej maski. Dobrze, zacznijmy więc w takim razie już od tworzenia. Czyli pierwszy z elementów to chwytamy sobie ten fragment, który posłuży za maskę. Od tego zaczynamy. Dobrze jest, jeżeli chycimy go mniej więcej na równo, wtedy nam on się fajnie będzie mógł tutaj związać już w drugą stronę. Czyli bierzemy sobie nasz materiał, tak, mniej więcej na równo. I teraz tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie zakładamy go na nasz nos, przeciągamy go na drugą stronę w taki sposób. Tutaj ważne jest, aby nam to ciasno schodziło pod naszymi uszami, uszu nie zakrywamy. I teraz tutaj z tyłu musimy już wykonać dwa węzły. Najprostsze w świecie, po prostu dwie zwykłe pętelki lub też kokardkę, jeżeli chcecie to szybko później, że tak powiem, odwiązać. Dobrze jest, jeżeli będzie ten materiał z tyłu nieco dłuższy, gdyż bowiem wtedy zawsze macie jeszcze zapas materiału. Ok, pierwszy element mamy już w zasadzie gotowy. Zobaczcie, że ja tak czasem zerkam też tutaj na podgląd, ale po prostu chcę wiedzieć, czy dobrze się ubrałem, a lustra niestety tutaj w pobliżu no nie mam. Tak. Ok. Teraz kolejna kwestia, co potrzebujemy. To chwytamy sobie ten duży nasz fragment materiału Znajdujemy w niego jeden z krawędzi. Tak, róg. I teraz ten róg tutaj przykładamy sobie do naszej głowy. Od góry do naszej brody. Trzymamy sobie tak fragment i teraz tak odmierzony fragment musimy złożyć jakby w trójkąt. Czyli na zgięciu robimy sobie trójkącik w taki sposób, abyśmy uzyskali coś takiego. Widzicie? I teraz pod dół tego trójkąta musimy przeciągnąć ten mały pasek, ten wąski pasek, który po prostu będzie nam dobrze to trzymać. Czyli bierzemy sobie teraz paseczek, przekładamy go pomiędzy ten nasz trójkąt, który stworzyliśmy z górnej części maski. Tak. Zaraz Wam to pokażę, jak to dokładnie wygląda. Ok. Dobrze. To już mam. Powinniście uzyskać coś takiego. Teraz to musimy zawiązać w taki sposób na nasze czoło, ale bardzo mocno i ciasno. Tak więc przykładamy sobie tutaj do naszego czoła, trzymamy cały czas tu i wykonujemy dwa bardzo mocne węzły. Raz i dwa. Następnie teraz tą część ubioru przerzucamy na drugą stronę. W taki sposób. Dokładnie tak. Powinniśmy uzyskać coś takiego. I teraz kolejna kwestia. To chwytamy sobie jedną stronę. Tutaj. Tak. Znajdujemy sobie róg. Mamy go. W drugiej stronie też szukamy rogu. Kiedy go już mamy, to teraz podwyższamy sobie to tutaj oczywiście. To powinno nam tutaj tak fajnie przylegać, tak? I teraz tu musimy sobie zrobić węzeł. Otóż tak. Raz. Tak jest. Teraz maska nam się dobrze trzyma. Powinniśmy mieć to dość mocno tutaj ciasno związane tak, żeby w zasadzie całe, tylko same oczy były nam widoczne. Raz. I drugi raz. W ten oto sposób mamy już profesjonalnie wykonaną maskę wojowników ninja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tak więc cóż, kochani, dajcie znać w komentarzach, czy maska spełnia swoje zadanie. Również także ciekawa kwestia, gdyż bowiem w każdym możliwym momencie możemy zdjąć sobie tutaj maskę, napić się, porozmawiać bez problemu, czy zaczerpnąć lepiej powietrza i w każdym momencie oczywiście również także możemy przejść do pozycji bojowej. Tak więc myślę, że odcinek z maski ninja się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, skomentujcie ten materiał. Zapraszam serdecznie do szerokiej dyskusji na temat wojowników ninja oraz również, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, drogi, mam nadzieję przyszły widzu, to kopnij mi suba. A ja teraz muszę uciekać już na kolejną bardzo ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Osnim po!
Ninja specjalizowali się w szpiegostwie, szantażach, sabotażach i gardzili również także podpaleniem czy też zbójnictwem. Ich żywiołem była walka. Swoją największą potęgę ninja.